Dzisiaj widzowie tych trzech proplayerów, Seti, Kami i Demuś, zadecyduje o mojej grze, rozgrywanej na platynach, diamentach i elitach. Czyli w skrócie będę musiał wygrać 3 rankedy na trzech różnych rangach z poleceniami od trzech różnych prosów. A ty, widzu, zostaw te trzy rzeczy: lajka, suba i komentarz. Natomiast ja zapraszam tutaj Setiego do lobby i zaczynamy od pytań do niego. Iwodini, jaka jest najgorsza pompa?
Ranger.
Najgorsza miejscówka?
Zielone tarasy.
Najgorszy drugi item w EQ?
Uzi.
Najgorszy możliwy build?
Podłoga.
I na koniec najgorszy możliwy item.
Aplikator dezodorantu.
I tak się prezentuje według Setiego najgorszy zestaw na grę. I ja, widzowie, tylko przy użyciu tego zestawu muszę wygrać. Oczywiście całość zaczynamy na platynach. To był, widzowie, błąd. Potrzebuję pompy, Uzi lub pierdzioszka. Nie, to jest USP, nie mogę używać. Daj mi coś. Daj mi coś! Nie mam broni. Jest Uzi. Dobra, mogę tego używać. Jest git, jest git, jest git. I wpadłem do prysznica. Dobra, już, już, już. Skrzyneczka, cyk. Tego nie mogę, ale kewa mogę. Chillujemy, widzowie, chillujemy. Wjeżdżamy. Wjeżdżamy, rozjeżdżamy. Chodź tu, nobie. Chodź tu, kolego, przejechany. Ja nie wiem, co Seti ma do Uzi. A raczej czego nie ma. Na pewno nie ma szacunku, nie mogę budować. Czekaj, kolego, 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 ja mam tylko podłogę, ta? Mogę co najwyżej coś takiego postawić. On dalej siedzi w oknie, to jest debil. No to jest debil. Ej, dobra, teraz będzie ciężko, teraz, widzowie, będzie ciężko. Może podjadę ten drugi domek. Oj, podłoga się przydała. Jedziem, jedziem. Się biją, idealnie. Dajcie mi tą pompę jednostrzałową, chyba ją mają. No przestań mnie! On mnie nęka. To jest psychopata. W sensie tamten gościu z tego drugiego domku. Tu są ludzie. Czekajcie, czekajcie. Nie, skasowali się. Chwila! Nie! Ty tu jesteś! Chodź! Giń, giń, giń! Dobra, jest jednostrzałówka? Czy nie ma? Nikt tym nie gra? Okej. Nie no, naprawdę nikt tym nie gra? W sensie ja wiem, że nikt tym nie gra, ale czy... No nikt jej nie podniósł. Niedobrze, bo to oznacza, że ja dalej nie mam żadnej pompy i mam tylko Uzi. Dawaj, pompa. Nie, pa, złote Uzi! Ale Sigma. Dojeżdżam tego typa, co w oknie stał. Twarda bania. Biją się. Let's go, baby. Let's go, czekaj na mnie. Ile stópek? Tu są 3, 4, 5, 6. Są przynajmniej 3 osoby. Czekaj. Ja mam podłogę. Ja mam podłogę, wjeżdżam, rozjeżdżam! O 36, for real. Gdzie on jest? Chodź tu. Nie jest tego. On ma 0! Ej, to Uzi jest OP, to Uzi jest OP. Czekaj, go zaraz skasuję, go zaraz skasuję. Chodź tu! On ma 0! No co ty robisz? Ja mam tylko podłogę, stary. Niedobrze, mam tylko podłogę, niedobrze. Ucieczka. Odwrót. Odwrót. Biją mnie, biją mnie! Nie wiem, co mam robić, nie wiem, co mam robić. Jest pompa! Nice! Ja się cieszę z najgorszego możliwego przedmiotu w tej grze. W sensie jeszcze nie najgorszego, bo najgorszy przed nami. Ale czekaj, bo tu tą pompeczkę bym jakoś mądrze może wykorzystał. Tam jest gościu u góry. O, mi, bracie! Ej, ja nie wiedziałem, że ona jest taka dobra. Jakby realnie nie miałem bladego pojęcia. Chodź tu, nobie. Ej, czemu Set ją zwyzywał? Zarąbista jest ta pompa. Znaczy serio jest mega, mega spoko. Z ręką na serduszku też nią chyba nigdy nie grałem wcześniej, ale no na razie się nie wydaje być taka zła. Gościu się do góry, chodź tu. Kolego, kolego!
Kurde, mam tylko tą podłogę. Wybombi mnie coś. Oj, on coś gotuje. Brat gotuje. A co ty tam siedzieć będziesz? On ma white. Ładujemy. Gdzie on jest? Tam jest. Dostał znowu. Jest super. Otwórz. Nie otwiera. Okej, okej, okej. Wjeżdżam. Twarda bania. Nie, nie. Dobra, żyjemy. Let's go, baby. Ej, jestem pro.
Jestem Kami, jestem najlepszy.
Jestem pro, widzowie, jestem pro. Mamy dwa itemki odhaczone i Seti im powiedział, że ten trzeci item pierdzioszek też jest na rankedach, bo jest na turniejach. On go dostał na turnieju właśnie, więc mam nadzieję, że tak jest. Co to za strefa? Odkąd dodali te pączki spadające, taka strefa jest. Dobrze, biegniemy. <coughs> Chrypka, chrypka. I przypominam, że dwa itemy z trzech mamy już odhaczone. I generalnie teraz jest przypał, bo jedyny build jaki mam to podłoga, więc jak ktoś do mnie zacznie naparzać, to nic nie zrobię. Patrz, jest ziomal. Nie wiem, czy on mnie wie. Jadę. Chodź tu. 100! O kurde, jednak nie 100, ale dużo. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Bambiczku, bambiczku, jak tu zejść? Nie mogę zejść. Nie widzę go. Ja go naprawdę nie widzę. Chodź tu. Jadę, twarda bania. Gdzie jest ten człowiek? Tutaj. Dobra, śpisz, typeczku. No ale nie miał tego pierdzioszka, więc będzie ciężko go znaleźć. Ty, i już jest top 7. Nie wiem, ten item nie istnieje. Jest coś złotego. Dobra, to pompa. Czekaj, czekaj, czekaj. 22? No nie za dużo. Chłopaki, wjeżdżam. Nie! Ja mam tylko podłogę, ja mam tylko podłogę. Powtarzam, ja mam tylko podłogę. Nie jest dobrze. Co ja zrobiłem? Muszę się chować jak bambiczek. Ale tu nie ma strefy. Biegnę do zona. Nie strzelaj. Proszę, stary, ja nie mam niczego do budowania. Dobra, chowam się tu. Ja się czuję, jakbym grał no builda na buildzie. On tu biegnie. Tylko gdzie on biegnie? Ty, on jakoś od boku biegnie. Chodź tu. 18 mu dałem. Czekaj. Co tam jest? Tam coś mitycznego jest. Lecę w niego. To może być najgłupsza decyzja, ale muszę ryzykować. Nie trafiłem? Trafiłem. Dobra, 60 mniej, 60 mniej. Bigo. Bigo! Dobra, mamy to, widzowie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Potrzebuję tego piździka, no nikt tego nie używa. Tu też go nie ma, nie ma go, ale ty ile to bije ta strefa! Biegnę do zona. Nie podniosłem minisów. No jestem debilem. On mnie widzi. Stary, ja się nie mogę zabudować! Jest turbo źle. GG. Gdzie w tą stronę? Dobra, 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 dobra. Buduj! O, jest GG. On zeskoczy, a ja do góry. Jedziemy! Nie! A proszę bardzo, bez awansu. Ale za to odpalamy grę numer 2. I w następnej grze ponownie poleciałem na zielony taras. I na dzień dobry mamy Uzi. Kroki. Gościu ma pompę. Dawaj ją. Dawaj ją! Giń! Dobra. Git, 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 git. Zabieramy i szukamy ostatniego itemku. Jest gościu za ścianą. Jak tylko wyjdzie, to go kasuję. Dawaj. Proszę, chcę odhaczyć drugi item. Otworzył drzwi. BOOM! Dzień dobry, witam. Kolego, przepraszam, że tak drę japę, ale jest fajnie. Jest fajnie, bardzo mi się to podoba. Biorę spleszyki, dwa itemy odhaczone. Więc zostało nam znalezienie najgorszego według Setiego przedmiotu. Problem polega na tym, że on jest tylko fioletowy i złoty, więc może być ciężko. A nawet bardzo ciężko nie znajdę tego. Nie ma takiej opcji. I w międzyczasie jak szukałem kolejnego itemu, to widzu przypominam, że dzisiaj, w tą sobotę i jutro w niedzielę o godzinie 19 stream z turnieju streamerów OG.
W tym momencie na ekranie widzicie wszystkich uczestników, którzy biorą udział, a oprócz tego pojawią się Fortnite'owcy, ale w takiej nietypowej formie, więc napiszcie, kto według was wygra, a my wracamy do challenge'u. Może drop? Raz się żyje, jak ktoś do mnie zacznie strzelać, to jest po mnie. Bo przypominam, że mam tylko zbindowaną podłogę, mega. O, chociaż to sobie wezmę, ale dalej lipa. Człowiek! Nie. Zwastowałem ammo. No to jest lipa. Czekaj, mordeczko. Co mam robić? Nie bij mnie. Nie trafiłem go. On wie, że ja nie mam nic. Buduj podłogi. Nie. Tak! Nie! Ile on ma HP? Ucieczka! Przestań, przestań, proszę. Dojeżdża mnie. Znowu nie trafiłem. Dostał 50, okej. I'm chilling, bro. Chodź tu. Chodź tu. No! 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 O! O! Taki byłeś FIFA Rafa? Dawaj, dawaj, dawaj! Ojoj. Ojoj. Dostał śpi! Nice! Ty, ale laser. On też nie miał. O, jestem dead. No nie chce mi się, nie chce mi się! A podjeżdża mnie. GG. Widział mnie czy nie? Nie wiem. Pyk! Ładuj go, ładuj go full. Full ogień! Jak tam życie? Nie trafiłem, ale lipa. Odwaliłem fest. Szedł do domku? Jeszcze nie. Dostał 26. Kraka? Chyba nie jest dobrze. Jest tu! 40! Co to jest za pompa gówniarza? Ona daje 40. Giń! Dobra, żyję, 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 żyję. Coś mnie dojeżdża. No naprawdę. Fejkuję, że idę, ale tak naprawdę nie idę. Patrz, wybiegł. Nie. Tak. Ładuj go. 100. Ma 0. Jadę w niego. Biją mnie, biją mnie. Puść mnie! Puść mnie do boksa! Ojoj. Nie. Nie. Proszę. Dobra, dziękuję. Uciekam. Nie miałem full w niczym ammo. A jest top 3. Seti chłopie nie odbiera. Chciałem, żeby mi podał inny item, bo tamten nie istnieje. Jeszcze strefa idzie. No, tu są kroki, pewnie. Jest do dupy, widzowie. This is GG, bro. Leczę się apteczkami, to bije po 8. Muszę jakoś przejść. Biją się. Nice! Skasował go. Biegnę! Mogę to wygrać. Nie bij mnie. Dobra, wygram to. Jednak nie wygram. Kolega ma strefę. Kolega ma... O kurde, kolega to ma aima jakiegoś nieziemskiego, widzę. 50-50. 116! I kończymy! I kończymy! Oj, nie kończymy, nie kończymy, rozumiem. Chodź tu. Zrzucam go, zrzucam go. Nie, zabrakło ammo. Chodź tu. Dostał. 40. Wziął szejka, wziął szejka, musi skoczyć. Pyk! 100! On ma 0. Nie, no jakim cudem on żyje? Nie wiem, gdzie on jest. Za mną. Let's go! Let's go, baby! Wygrywamy. Wygrywamy! No bez itemu Setiego, bo chłopie on nie istnieje. Ten item nie istnieje. Awansujemy, proszę państwa, do platyny 2 i z platyny 2 jeszcze do platyny 3. Nice. Następnie, jak widzicie, udało mi się wygrać kolejną grę. <clears throat> Ponownie tego itemku Setiego nie znalazłem, ale za to wbiłem diament 1, więc możemy przejść do wyzwania od Kamiego związanego z tym, co najlepsze. Michale, po pierwsze, najlepsza pompa.
Thunder pompa.
Najlepsza miejscówka.
Kominy, nie wiem, jak to się nazywa w prawym górnym.
Najlepsza druga broń w EQ.
Scar z tłumikiem.
Najlepszy możliwy build.
Rampa.
Jakby czemu nie daszek, ale dobra. Piąta rzecz, czyli najlepszy możliwy item.
Rewolwer egzotyczny, balonowy.
I tak oto prezentuje się najlepszy możliwy zestaw według Kamiego. I wy jesteście inteligentni widzowie. Wy już wiecie, co robimy, mianowicie musimy wygrać z tym zestawem grę. A, tylko napiszcie mi jeszcze, co wyrzucamy. Czy Kubusia, czy świnkę, bo coś muszę wyrzucić.
Pyk. Oho, elektrownia Kamiego pierwsza. A tu jest Skar z gumą. Dobra, biorę go, biorę go. Pakuję się do środka. Jeszcze z pompa. Nice. Nice, bracie. Nienawidzę tej miejscówki, bo nigdy nie wiem, co się na niej dzieje. Kroki? Gdzie jest gościu? Nade mną? O, to super pompa. O nie, czekaj, czekaj. Maniek, stary, no ja cię proszę. Leave me alone. Pyk. Dobra, dostał. On ma mało, on ma mało. Dobra, śpi. Pompę mamy odhaczoną. Git. O, jest lepszy Skar. Lepszy Skar, coś na mnie leci. Ja się chowam. I ktoś dalej lata. To będzie łatwy kill. Daj mi go. Daj mi go. No chłopie! Dobra, mam. Skar odhaczony. Tam kolejny, ale dostał lufy. Dawaj, w niego jedziemy. Gdzie on jest? No dawaj, stary, no po prostu pyk i pyk, nie! Dobra, whatever, whatever. Teraz to już whatever się okasuje. Teraz potrzebuję już tylko tego egzotyka. Lecą we mnie. Minus 120. Oj, to jest pompunia, to jest pompunia, giń! Dziękuję serdecznie, kolego. Diamenciki. Spadamy po Smartiego. W sensie, wiecie, tego takiego bossa, którego rewolwer mam znaleźć. Tu go nie ma. Oj, tutaj też go nie ma, to niedobrze. Biorę kewa. Istnieje szansa, że ktoś go podniósł. Proszę, chłopaki. On jest dziwny. Nie wiem, co on robi. To jest jakiś taki dziwak. No, no, no. Dobra, dobranoc. Masz itemek czy nie masz? Ma rewolwer, ale nie ten. Jakiś kolejny frędzel leci. 64, 80, dobra, dobra. Olewamy. Nie ma rewolwerka, nie ma Jakubka. O nie, o nie, o nie. O nie! Nie trafiłem. O, i mamy diament 2. Więc w kolejnej grze ponownie wylądowałem na elektrowni i następnie odhaczyłem fragi. Ty, nie tego trafiłem, którego chciałem. Ale dobra. Jeden i drugi frag odhaczony. A ty co robisz? Pyk, pyk. I pyk! Dawaj to. Gdzie jest ten rewolwer? Mam go, mam go, mam go. Biorę, widzowie. Wykonujemy challenge. Top 5. Tam jest człowiek. Szedł do krzaczka? Ta, normalnie. Ale go przeczytałem. Jak chłopie, nopka. No giń. Poczekaj, no ja fraga muszę jednego zrobić, stój! Dobra, jest, jest, jest. Panewka 86, dziękuję ci. Top 3. Gościu bierze drop, tak? O, ja dostaję w plec, nawet nie wiem od kogo. Uciekam stąd. Co to jest? O, jest GG, ja muszę jeszcze grę wygrać. Ja przypominam, że ja muszę jeszcze grę wygrać, a ja mogę tylko rampy budować. No jest GG. Proszę. No, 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 no. Nie! Więc gramy raz jeszcze. Jedziemy ze szmatami. 100. O, mam 0 HP, chce mi się. Jedziemy ze szmatami. Ale spokojnie, bo w kolejnej grze odhaczyłem fraga z pompy, znalazłem Smartiego i zdobyłem rewolwer, <clears throat> z którego szczęśliwie zrobiłem killa i całą grę zakończyłem przy użyciu Skara. A elita 10% już jest, więc przechodzimy do trzeciego wyzwania, które jest najbardziej losowe. Dosłownie, ponieważ proplayer odpowiada na pytania i nie ma pojęcia, czego dotyczą. Proszę bardzo, ostatni delikwent Demuś.
Zapraszamy go tutaj. I teraz tak, Demek, podaj mi liczbę od 1 do 100.
67.
Demuś o tym nie wie, ale 67 oznacza rozdzielczość, którą muszę ustawić w grze. Druga rzecz to cyfra od 1 do 5.
4.
To jak coś, moi drodzy, oznaczało ilość slotów. I trzecia rzecz, podaj liczbę od 1 do 4.
3.
Nice! To oznacza, że mogę używać 3 z 4 budowli. <clears throat> Więc nie będę korzystał tylko i wyłącznie z podłogi. Graj. Tylko tym razem polecę na swoją miejscówkę. Ta jakość jest mocna. Jest piekielna. Skrzyneczka, to wyrzucam, to biorę, to wyrzucam, to biorę, mam 4 sloty i dojeżdżam. Co to jest? Spluwa 5 w jednym. Ja to biorę, ja to pierwszy raz widzę. Tam typek jest. <laughs> Jeszcze piła do mnie jedzie. On wie, czy on nie wie? On wie. On wie, widzowie. Nie odpalaj piły. Pyk! 70, wjeżdżam. Spluwa 5 w jednym! Siema! Co ta spluwa robi? Nie, dobra. Nie zaliczamy tej gry. Zapomnijmy o tym.
Raz wychodzi, raz nie. I to też jest okej.
Lądujemy. Papa, gościu się na mnie czai. O, ale ta ereczka sieka. Oj, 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 oj. Klaudi gleba. Browarki. Kroki. Jakiś chłopiec w stodole. Pa, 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 pa. No widziałem go. Nie no, on gdzieś wyszedł. O, tutaj, proszę bardzo. Dzień dobry, witam. O, on jest jakimś prosem chyba. Chill, mordeczko. Chill. Chodź. Pyk, pyk. O, ładny kokonik. Nie mam podłogi. Muszę o tym pamiętać, bo to może być lekko problematyczne. Czekaj, wychyl. On zginął. Not cool. Widzę tamtego gościa. Pa, jest tu. 60. No i po co, kolego, kradniemy fragi? Słucham. Pyk. 70. Chodź tu! O nie. Ja już się nie spodziewałem. Nie mam ammo w pompie. Nie mam ammo w pompie. Dobra. Nie wiem, co to było. Oczy mnie bolą od tej rozdzielczości. To wyrzucam, to biorę. Proszę, jakiś złoty... A, nic. Nie no, pewnie. Tam się biją, ale ja nic nie widzę. Muszę podejść. Wow, jest ten balonik. Typ jest nade mną. Co on robi? To jest jakiś ale debil. Dobra, szybko poszło. Ulubiony item Michałka biorę. I jedziemy dalej. Kolejnego oponenta. On we mnie jedzie. On we mnie full jedzie. Czekaj, czekaj, Maniek, bo generalnie możemy się dogadać. Ja rozumiem, że jesteś prosem. Wbijasz sobie Unrealka, nie, no luz, luz, luz. Serio, szanuję. O tak, o tak! I tak to się robi, tak się rozwala proplayerków, chłopie. Szybka akcja, krótka piła. 6-7% rozdzielczość, ale to nie problem. Ktoś w krzaczku? Nie, okej. Kroki. Ktoś lutuje pode mną. Dzień dobry, Maniuś. Nie mam podłogi, ale on tam gdzieś jest, on tam gdzieś jest. A drugi jest w strefie. 50, 50, no giń, giń. Spokojnie, żeby tylko tego nie przegrać. A gościu jest za mną. Giń. O, wow, tu jest drugi. Ładuj tam. Tamten ma mało. 118 white, okej. No, nie daj mu się leczyć. Nie daj mu się leczyć. Dobra, on niech się uleczy. Pa, typek w krzaku, przy mnie.
No nie no, tamten to jest pro player, nie? Przysięgam. Biją się. Jeden dostał balon. Drugi śpi. Ładuj go. A. Tak to się robi, widzowie. Tak to się robi! O, moje oczy. Beznadziejny challenge. Co lepsze, robiłem go tyle, że czempiona wbiłem. I to byłoby wszystko. Pamiętajcie, że dzisiaj i jutro streamy z Jacob Cupa na moim kanale. Serdecznie zapraszam. Turniej streamerów OG. Musisz być. Puf!